RSPAMD to darmowy program do filtrowania poczty przychodzącej, napisany w całości w języku C, co sprawia, że jest prawdopodobnie najszybszym darmowym filtrem dostępnym w internecie. I właśnie dlatego w tym materiale pokażę Tobie moją konfigurację tego programu i pokażę Tobie, jak z niego korzystać. Ja mam na imię Remigiusz Pyrek, a to jest kanał Praktycznie Informatyce. Zapraszam Ciebie do oglądania mojego filmu. Z oficjalnej strony organizacji możemy przeczytać, że RSPAMD to zaawansowany system filtrowania spamu, który umożliwia ocenę wiadomości według szeregu reguł, w tym wyrażeń regularnych, analiz statystycznych i usług niestandardowych, takich jak czarne listy adresów URL itd. Każda wiadomość przychodząca jest analizowana przez RSPAMD i przyznawana ocena parametrem Spam Score. Sama aplikacja po zainstalowaniu i uruchomieniu na ekranie początkowym prezentuje się nam wynikami swojego działania. Mamy wykres kołowy przedstawiający proporcje pomiędzy wiadomościami dostarczonymi a wiadomościami, w stosunku do których RSPAMD podjął działania, takie jak nadanie nagłówka spam, czyli tutaj odrzucenie czy przypisanie do szarej listy. Idąc dalej, w zakładce wydajności mamy podgląd 24-godzinny z wykresem obciążenia chwilowego. Widzimy tutaj rozkład w czasie, ile wiadomości obsługiwanych jest przez serwer. Zakładka z konfiguracją umożliwia wprowadzenie zmian bez konieczności logowania się do konsoli serwera i restartowania samego filtra. Tą zakładką zajmę się w szczególności w tym filmie, ponieważ to tutaj będę tuningował swój filtr w zależności od preferencji. Pokażę Tobie, jak skonfigurować białą i czarną listę zarówno domen, jak i adresów e-mail. W zakładce symbole mamy tak naprawdę kryteria oceniania skanowanych wiadomości, ponieważ każda wiadomość oceniana jest pod różnym kątem, a suma tych punktów decyduje o tym, czy wiadomość zostanie oznaczona jako spam lub też jako potencjalny spam. Zakładka Scan Learn służy do ręcznego testowania lub sprawdzania, jakimi symbolami oznaczona została wiadomość. Możesz wziąć, przekleić kod źródłowy wiadomości i zobaczyć, dlaczego została uznana przez nasz filtr jako spam. Ta zakładka w początkowej fazie będzie bardzo przydatna, ponieważ pozwala mi lepiej zrozumieć cały proces oceny oraz doprecyzować konfigurację całego systemu.
W zakładce Test Selectors możesz sprawdzić pewne pola wiadomości bez konieczności analizowania kodu źródłowego. Zakładka Historia to oczywiście lista wiadomości oraz akcji podjętych względem tych wiadomości. Oprócz oceny, po rozwinięciu możesz sobie sprawdzić, z jakich symboli składała się ta ocena końcowa. W pierwszej kolejności przejdę do zakładki skanowania i uczenia. Przeanalizuję teraz wiadomość, którą otrzymałem jako spam, a następnie wiadomość, która jest spamem w mojej ocenie, a nie została tak oceniona przez RSPAMD. Najpierw wiadomość, która została oceniona jako spam. Wyświetlę teraz kod źródłowy i skopiuję go do analizy. Wklejam go tutaj i skanuję daną wiadomość. Po przeskanowaniu wiadomości uznanej za spam mam widoczną akcję zmiany nagłówka przez RSPAMD oraz symbole składające się na końcowy wynik. I najwięcej punktów wiadomość otrzymała za symbol DBL spam. Wykorzystam teraz ChatGPT i sprawdzę, co oznacza ten symbol. Jasno zostało określone, że domena, z której wysłano maila, została wpisana na listę domen rozsyłających duże ilości wiadomości ogólnie uznawanych za spam. Teraz wiadomość, która dla mnie jest spamem, a nie została tak zaklasyfikowana. Kod źródłowy kopiuję, wracam tutaj, czyszczę formularz, wklejam, skanuję i po przeskanowaniu wiadomości od razu widać ocenę 9,79 na 15 możliwych. No oczywiście jej składowe. Sortowanie według oceny. Mam tutaj próbę wyłudzenia danych znaną jako phishing, nieznany host, z którego nadawana była wiadomość, no i jakąś datę z przeszłości. Mamy także oceny pozytywne, ujmujące w tym przypadku z końcowej oceny, jednak nie wszystko wygląda tak kolorowo. Sprawdziłem, jak wygląda ustawienie rekordu DMARC dla domeny bootforum za pomocą narzędzi na stronie MX Toolbox. Warto z tego korzystać. No i wszystko jest jasne, dlaczego ocena jest pozytywna, natomiast zabezpieczenie nie zadziałało. Tutaj jest opisane. W ustawieniach serwera jest wpis, który zamiast usuwać wiadomości lub przenosić je do kwarantanny, pozwala na ich rozsyłanie.
Ponieważ P to jest oznaczenie penalty, czyli kary, i kara za niespełnienie wymogów ze standardu DMARC jest żadna. Z całą pewnością obawa administratora była słuszna w trakcie konfiguracji serwera. Co zrobić w takim przypadku? Wyrzucić taką wiadomość, czy dostarczyć, akceptując ryzyko? No być może sądził, że odbiorca wiadomości utraci miliony z kontraktu, o którym się nie dowie, ponieważ wiadomość do niego nie dotrze. No jednak moja opinia jest taka i moja konfiguracja serwera, że nie należy traktować takiej wiadomości poważnie i bezwzględnie usuwać. Zapewne osoby, które robią kontrakty na miliony, mają dobrze skonfigurowane serwery, ponieważ stać ich na dobrych administratorów, wiedzą, co robią. To tak w mojej opinii oczywiście, a ty zrobisz, jak uważasz. I tym samym wracając do RSPAM, mamy tutaj, że RSPAM nawet odjął z tych punktów, czyli przyczynił się do tego, żeby ta wiadomość przeszła, a to dlatego, że konfiguracja teoretycznie jest poprawna, a tak de facto samo to zabezpieczenie DMARC już powinno wyrzucić taką wiadomość z kolejki z serwera i ono w ogóle nie powinno być rozsyłane dalej. Oczywiście przypominam, to moja opinia, ty jako administrator zrobisz z tym, co chcesz. Na potwierdzenie w poprzednim przykładzie mieliśmy tutaj, mam tutaj parametr argReject, gdzie jest jasno określone, że serwer pocztowy ServiceTag po prostu wyrzuca te wiadomości. Nie ma pobłażania, ja nie rozsyłam spamu, nie przyczyniam się do tego, aby on krążył po sieci i takie jest moje podejście do tego. Nadszedł czas, aby pokazać Tobie, jak skonfigurować RSPAM, aby wiadomości takie jak ta testowana były natychmiast wyrzucane z Twojego serwera. Po pierwsze, przechodzę do konfiguracji i dokonuję zmiany. Ustawiam rewrite subject na 8 i reject na 10. Zapisuję. Teraz testując wiadomość mogę zobaczyć, jak moje działanie wpłynęło na podjętą przez RSPAM akcję. Już widzę akcję z rewrite subject. Przepisanie tematu nie usuwa wiadomości, jednak nie skończyłem konfiguracji wszystkich parametrów. Przechodzę do zakładki z symbolami i wyszukuję parametr phishing. Ustawiam ten parametr na 10. Dodatkowo te parametry ustawiam na 10. Powody są dwa. Pierwszy wynika z mojego doświadczenia, a drugi z definicji. Tutaj ponownie wesprę się wynikami zwróconymi przez ChatGPT. Co oznacza ten symbol? No, według zwróconych wyników oznacza, że adres IP nadawcy wiadomości jest zablokowany na czarnej liście za używanie otwartych serwerów DNS. I teraz czym są otwarte serwery DNS możesz przeczytać, a reszta to już moje doświadczenie. W kwestii konfiguracji pozostałych symboli Zostawiam Tobie wolną rękę, ponieważ maile spam, jakie ja otrzymuję, są inne od Twoich. Przyczyną takiego stanu rzeczy jest fakt, iż ja odwiedzam inne strony oraz treści i tym samym jestem inaczej sprofilowany. Administruję wiele serwerów i z doświadczenia wiem, że nie ma wspólnego mianownika w tym przypadku. Nawet lista adresów e-mail na białej i czarnej liście nie jest tożsama. Oczywiście DMARC zmienną P. W przypadku mojego serwera mam ustawioną na reject. Testuję dodatkowo serwer pod kątem rozsyłania spamu. Wynik testu mojego serwera jest pozytywny. Serwer nie zezwala na przesyłanie poczty za pośrednictwem mojego serwera. W tym momencie kropka nad i. Tworzę białą i czarną listę, aby mógł ręcznie sobie ją modyfikować. Sprawdzę jeszcze, jak moje zmiany dla wybranych symboli wpłynęły na ocenę testowanej wcześniej wiadomości. Przeskanuję. Mam już reject. Teraz do pełni szczęścia brakuje mi już tylko możliwości dodawania adresów e-mail do czarnej i białej listy z poziomu tego interfejsu. Loguję się na serwerze, edytuję plik multimap. Tutaj dokonuję dwóch wpisów. Zgodnie z dokumentacją będę filtrował adres e-mail. To jest biała lista, więc jeśli jakiś adres będzie w tym pliku, będzie otrzymywał minus 6 punktów od całości. Jeśli adres będzie na czarnej liście, będzie dodatkowo otrzymywał 15 punktów w plus do całej sumy. Ponieważ wiadomość będzie tak czy tak przechodziła przez wszystkie filtry, dodatkowo ten, czyli Blacklist Sender Domain, będzie ujęty na wykazie, przez jakie symbole przeszła dana wiadomość i będziesz mógł sprawdzić, czy Twoja lista działa. Zapisuję zmianę. Teraz utworzę taki plik z białą listą, nadam uprawnienia RSPAMD do zarządzania tym plikiem, czyli zmienię właściciela. To samo w przypadku czarnej listy, te same uprawnienia. Restart serwera, przechodzę tutaj, odświeżę, muszę się ponownie zalogować i już mam dwa pliki i w tym momencie mogę zarządzać moją listą białą i czarną adresatów. Po odświeżeniu wiadomość została usunięta, wkleję ją raz jeszcze.
Ona już otrzymała reject, natomiast ja chciałbym przetestować, jak działa moja biała i czarna lista. Przejdę tutaj, wkleję tę wiadomość, wybiorę taki selektor from i mam, od kogo przyszła ta wiadomość, skopiuję, przejdę do konfiguracji, czarna lista, wpiszę na czarną listę ten adres, zapiszę, wracam tutaj, jeszcze raz przeskanuję. Punktów jest zdecydowanie więcej, ponieważ adres znajduje się na czarnej liście i tym samym plus 15 punktów przybyło do ogólnej oceny, co sprawiło, że ogólny wynik był dużo ponad 10. Czyli moja czarna lista działa. To wszystko w kwestii podstawowej konfiguracji filtra RSPAMD. Dziękuję za Twój poświęcony czas. Natomiast mam jeszcze jedną dodatkową informację dla patronów, a mianowicie na swoich serwerach korzystam z listy adresów i domen, którą aktualizuję na podstawie danych ze wszystkich serwerów pocztowych, którymi zarządzam. Aktualizuję tę listę na podstawie własnych kryteriów, gdzie jednym z nich jest poczekalnia, co oznacza, że aby uznać taki adres za rozsyłający spam, zgłoszenie takiego adresu musi nastąpić kilka razy, co oznacza, że nie ma tam przypadkowych adresów. Są to dwie listy, lista domen i lista adresów. Lista domen obejmuje 296 rekordów i nie są to przypadkowe rekordy. Oczywiście RSPAMD też ma wbudowane filtry, które kontaktują się z tymi listami RBL. Natomiast to jest po prostu dodatkowa opcja dla Ciebie. Podsumowując, jeśli jesteś moim patronem, jesteś zainteresowany listą oraz skryptem do jej aktualizacji, to skontaktuj się ze mną mailowo lub telefonicznie. Jeszcze raz dziękuję za Twój czas, za wsparcie i do zobaczenia następnym razem.